Nie wszystko, co powiedziano, zostało zrozumiane i nie każda spełniona przepowiednia została zauważona. Trzy dni temu, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, świat usłyszał głos, który wstrząsnął fundamentami potęg. Papież Leon czternasty, wybrany spośród e, prostych, wypowiedział modlitwę, która sprawia, że przywódcy drżą, a serca biją szybciej. Co takiego powiedział, że świat zamarł? Przygotujcie się na objawienie, które zmieni wasze spojrzenie na teraźniejszość. W cieniu Bazyliki Świętego Piotra, gdzie echo modlitw miesza się z szeptem historii, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozległ się głos, który nie należał do człowieka, lecz do ducha, który przez niego przemawiał. Papież Leon czternasty, człowiek z peruwiańskiej ziemi, wybrany w zaledwie trzy dni po konklawe, stanął na balkonie i wypowiedział słowa, które wstrząsnęły światem. Nie były to słowa polityków, nie były to deklaracje potęgi, lecz krzyk serca, które płonie miłością Chrystusa. Pokój! Pokój dla świata, który krwawi! Wołał, a jego głos, choć cichy, miał moc trzęsienia ziemi. Czy słyszeliście już to wezwanie, które odbija się od murów miast i dociera do najodleglejszych wiosek? Czy zrozumieliście, że ta modlitwa nie jest tylko prośbą, lecz proroctwem, które spełnia się na naszych oczach? Świat, który znamy, jest jak Jerozolima z czasów Jezusa. Miasto, które nie rozpoznało drogi pokoju. Leon czternasty niczym prorok Amos wskazuje na rany ludzkości. Ukraina, gdzie dzieci milczą pod grzmotem armat. Gaza, gdzie łzy matek płyną jak rzeki. Ziemia święta splamiona krwią tych, którzy powinni być braćmi. Ale nie chodzi tylko o wojnę. To wezwanie do sprawiedliwości, do podzielenia się chlebem, do ukochania ziemi, którą Bóg nam powierzył. Jak powiedział święty Augustyn, gdzie nie ma sprawiedliwości, tam nie ma pokoju. Czy świat, który budujemy, jest godny krzyża, który nosimy na szyjach? Jego słowa nie są nowe, lecz stare jak Ewangelia. A jednak brzmią jak grom z jasnego nieba, bo przypominają nam o prawdzie, którą zbyt długo ignorowaliśmy. On, człowiek z peryferii, mówi do centrów władzy. Nie ma potęgi w mieczu, lecz w miłości, która przebacza. Czy jesteśmy gotowi słuchać? Czy jesteśmy gotowi, by nasze serca stały się glebą, na której wyrośnie pokój? Jak mówi Pismo, błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Konwidą pięć dziewięć. Ta modlitwa Leona czternastego to nie tylko słowa, to miecz ducha, który rozcina zasłony kłamstw i wzywa nas do nawrócenia. W sercu jego modlitwy kryje się tajemnica, której świat nie chce dostrzec. Pokój rodzi się z ran, a sprawiedliwość z miłości, która nie szuka swego. On, człowiek z ludu, wychowany wśród prostych wspólnot peruwiańskich, przynosi na stolicę Piotrową mądrość przodków, która mówi, że ziemia, ludzie i Bóg są jednym. Jak echo słów świętego Franciszka z Asyżu.
Panie, uczyń ee, mnie narzędziem Twojego pokoju. Jego głos wzywa nas, byśmy przestali być widzami historii, a stali się jej budowniczymi. Czy widzieliście, jak świat drży, gdy jeden człowiek mówi prawdę? Przywódcy narodów, którzy zwykli przemawiać z wysokości tronów, teraz milczą, bo jego słowa nie niosą groźby, lecz ciężar prawdy. On nie prosi o pokój. On go żąda w imię tego, który jest księciem pokoju. Ale ta modlitwa to nie tylko krzyk przeciwko wojnie. To wezwanie do młodych, by odpowiedzieli na głos Boga, który szepcze w ich sercach. Jak Samuel w nocy, wielu słyszy wołanie, ale boi się odpowiedzieć. Nie bójcie się! Mówi niczym Jan Paweł drugi, którego duch wciąż unosi się nad placem świętego Piotra. On wzywa do powołań, które nie szukają zaszczytów, lecz służby. I on do miłości, która nie osądza, lecz uzdrawia. Czy widzicie, jak świat potrzebuje takich serc? Jak mówi Pismo, żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. M T trzydzieści siedem. On wskazuje na młodych, na ich marzenia, na ich odwagę i mówi: wy jesteście nadzieją Kościoła, nie jutro, lecz dziś. Jeśli te słowa poruszają wasze serca, jeśli czujecie, że prawda jest warta podzielenia się, zostawcie kciuk w górę i zasubskrybujcie kanał, by razem odkrywać, jak Bóg działa w naszej historii. To nie tylko film, to wezwanie do działania. Czy jesteście gotowi odpowiedzieć, dlaczego jego słowa sprawiają, że możni tego świata czują niepokój? Bo prawda, którą głosi, jest jak światło, które odsłania cienie. On nie przemawia z wysokości, lecz z głębi serca, które zna ból ubogich, krzyk wykluczonych, milczenie tych, których świat zapomniał. Jego modlitwa jest jak kamień wrzucony w spokojną wodę. Fale rozchodzą się, docierając do każdego zakątka ziemi. On mówi o sprawiedliwości, która nie jest abstrakcją, lecz chlebem podzielonym z głodnym, ziemią szanowaną przez wszystkich, kulturą, która nie jest miażdżona przez potęgi. Jak napisał święty Bazyli Wielki, chleb, który trzymasz w swoich rękach, należy do głodnego. Czy nasze dłonie są otwarte, czy zamknięte na potrzeby braci? On wskazuje na rany świata, ale nie po to, by nas pogrążyć w rozpaczy. Jego głos jest jak dzwon, który budzi śpiących. Wzywa nas, byśmy spojrzeli na Ukrainę, Gazę, na każdą ziemię, gdzie krew niewinnych woła do nieba. Ale jego wezwanie idzie dalej. Mówi o dialogu, o przebaczeniu, o miłości, która jest silniejsza niż nienawiść. Jak Chrystus, który modlił się za swoich oprawców, on prosi nas, byśmy nie odpowiadali złością na złość. To nie jest naiwność, lecz realizm wiary, który wierzy, że miłość może zmienić bieg historii. Czy pamiętacie słowa Lecz Pisma miłość nigdy nie ustaje. Pije pierwszy Kor trzynaście osiem. Ta prawda jest fundamentem jego modlitwy, która nie jest tylko prośbą, lecz proroctwem o świecie, który może być inny. W jego słowach kryje się echo proroctw, które przez wieki czekały na swój czas. Jak Izajasz, który zapowiadał pokój, gdzie wilk zamieszka z jagnięciem, on mówi o świecie, w którym nienawiść ustąpi miejsca braterstwu. Ale ten świat nie nadejdzie sam. On wzywa nas, byśmy stali się narzędziami Boga, byśmy budowali mosty tam, gdzie są mury, byśmy siali miłość tam, gdzie rośnie gorycz. Jego modlitwa jest jak ziarno rzucone na ziemię. Wydaje plon tylko wtedy, gdy my, ludzie wiary, pozwolimy, by ono wzrosło w naszych sercach. Jak powiedział święty Ignacy Loyola, działaj, jakby wszystko zależało od ciebie, a módl się, jakby wszystko zależało od Boga. Czy działamy? Czy modlimy się? On nie boi się mówić do możnych tego świata. Jego głos dociera do fabryk, które produkują śmierć i mówi: przemieńcie swoje miecze na lemiesze. Dociera do liderów, którzy wybierają wojnę zamiast dialogu i pyta, czy możecie spojrzeć w oczy dziecku, które straciło wszystko i powiedzieć, że zrobiliście dość? To pytanie nie jest tylko dla nich, jest dla nas wszystkich, bo pokój zaczyna się w sercu każdego z nas, w rodzinie, w wiosce, w mieście. Jak mówi Pismo, niech sprawiedliwość płynie jak woda, a prawość jak potok niewysychający. Am pięć dwadzieścia cztery. Ta wizja jest sercem jego modlitwy, która nie jest marzeniem, lecz planem Boga dla ludzkości. Gdy jego głos milknie, świat nie jest już taki sam. Jego modlitwa, jak wiatr ducha, porusza serca i budzi sumienia. On, człowiek z peryferii, staje się centrum nadziei, bo wskazuje na Maryję, matkę Kościoła, która prowadzi nas do swojego Syna. Jak ona, która powiedziała fiat, on wzywa nas, byśmy zaufali Bogu, nawet gdy droga jest ciemna. Jego słowa są jak lampa, która świeci w mroku, przypominając nam, że Bóg nie opuszcza swojego ludu. Jak napisał święty Jan od Krzyża, w wieczorze życia będziemy sądzeni z miłości. Czy nasze życie jest odpowiedzią na tę miłość? On nie obiecuje łatwych rozwiązań, lecz drogę, która wymaga odwagi. Wzywa nas, byśmy byli świadkami Ewangelii w świecie, który ceni to, co przemijające. Wzywa młodych, by nie bali się powołań, by nieśli światło Chrystusa na peryferie cyfrowe, do sal parlamentów, do laboratoriów nauki. Wzywa nas wszystkich, byśmy byli Kościołem żywym, który nie boi się brudu świata, lecz wchodzi w niego, by go przemieniać. Jak mówi Pismo, bądźcie solą ziemi i światłem świata. Merow pięć, czternaście, czternaście. Ta modlitwa Leona czternastego to nie koniec, lecz początek. To wezwanie, byśmy powstali i działali. Jeśli te słowa dotknęły waszego serca, jeśli czujecie, że prawda musi być głoszona, zasubskrybujcie kanał i podzielcie się tym filmem z innymi.
Niech świat usłyszy, że nadzieja żyje, że Bóg działa, że Leon czternasty jest głosem, który budzi śpiących. Czy jesteście gotowi być częścią tej misji? Niech Maryja, Matka Pokoju, prowadzi nas wszystkich.